Go live, go live.
Live. One, two, three, take off.
No. <laughs> Tak, dokładnie.
No, zobaczymy. Zobaczymy, kto dzisiaj nas odwiedzi.
Zobaczymy. No, zobaczymy, kto odwiedzi. To prawda. Eee, co chciałem rzec? Mm, no, tym razem witamy oczywiście, jak najbardziej wszystkich, wszystkich zainteresowanych.
Jak zwykle.
Eee, chciałbym powiedzieć tylko tyle.
Jak dzisiaj mamy dobre wiadomości.
No, dzisiaj mamy trochę lepszego newsa niż ostatnio, prawda?
No.
Siemanko, cześć Jarek. Eee, dzisiaj mamy lepszego newsa, bo to jest news, jak to się mówi, z ostatniej chwili. Eee, wszystko wskazuje na to, bo powstał nowy projekt a propos akcyzy. Eee, wszystko wskazuje na to, że akcyza zostaje odłożona na cztery miesiące. Czyli jeszcze trochę e, możecie powapować na sprzętach typu R T A, R D A duże i nie będzie to jakoś miało większego wpływu na e, wasze, e, na wasze kieszenie.
Finanse.
No.
Ja powiem Ci, Wojtku, że jednak zostaję przy tym,
E, no.
bo potem będzie się ciężko odzwyczaić znowu.
<laughs> Znaczy, ja ci powiem tak, ja, ja kastardy jak najbardziej na, na M T L-u, tak? Mamy jeszcze nowy projekt jeden taki związany z M T L-ami, to niebawem wam powiem, myślę, że następnym razem jak live'a zrobimy, to, to coś na ten temat powiemy i jest to M T L, który jest na grzałkach stokowych i to bardzo popularnych, bardzo popularnych.
No. Co ciekawe, mało popularne jest to u nas w kraju.
E,
Mało osób w ogóle o tym wie, więc trzeba by było tak, że tak powiem, naszą publikę kochaną uświadomić o tym, jakie mają fizycznie możliwości, bo wiele osób sobie z tego nie zdaje sprawy.
tak, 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 dokładnie tak.
Więc warto by było, żeby podzielić się naszą wiedzą.
Podzielimy się. Jak najbardziej. E, więc tak, jeżeli chodzi o kwestię akcyzy, na razie nie będzie to od pierwszego, tylko prawdopodobnie od, nie od pierwszego lipca, tylko prawdopodobnie od września. E, z tym, że no na ten moment to jeszcze jest niepodpisane, z tego co wiem, przez ministra. No więc czekamy, no ale jest ciekawy zamysł, tak? No to jest dosyć duże przedsięwzięcie też dla, dla państwa, żeby wprowadzić, żeby wprowadzić e, tą akcyzę, tak? Oczywiście nie to, że mi przykro z tego powodu, <laughs> bardzo się cieszę nawet, no, bym powiedział chwilowo. E, dobrze, e, dzisiaj tak na krótko e, z tym live'em. E, chciałbym przypomnieć o naszym konkursie, o naszych dwóch konkursach paragonowych. A jeden jest związany ze sklepem na Noakowskiego, gdzie, gdzie główna nagroda to?
Dot I O Frost.
Nie, na, now, na Noakowskiego?
A, Typhoon G X, sorry.
No, Typhoon G X na Nowym Świecie wraz ze sklepem internetowym, ze sprzedażą na sklepie, w sklepie internetowym będzie dot I O Frosted.
Zapomniałem. Frost.
Tak.
No.
E, dokładnie. E, także myślę, że ciekawe ciastka. <laughs> Ciekawe ciastka. E, tym bardziej, że
Jest się o co bić, powiem tyle.
no, jak to powiedział jeden z naszych kandydatów na, <laughs> na tego, jest o co walczyć, tak? <laughs>
Dokładnie. No, jest o co walczyć, Wojtku.
Słucham?
Jest o co walczyć.
No jest, jest. E, Ten poślizg to element kampanii? No, kto wie?
<laughs>
<laughs> Kto wie? Kto wie? E, Następna sprawa, e, taka dosyć też ciekawa, no Dotajo jest piękny, zgadzam się, Hanno, jest piękny i powiem szczerze, mimo tego, że to nie jest specjalna edycja, to e, no, robi wrażenie. Wiecie o tym, że ja, to, ja korzystam z, z G dziesięć czarnej, jest przepiękna, uwielbiam ją.
Robi.
E, cześć Antonio, Antoine.
Wstał z łóżka.
E, tak, to wiem, że był, wiem a, a propos Dotajo, że były plany, żeby on był w ogóle całkowicie przezroczysty, ale po testach przeprowadzonych przez, e, przez Dotmoda zrezygnowali z tej opcji, ponieważ się rysował. No, a testy, jeżeli chodzi o Frosted, o Frosted, no, przeszły. A, tak. Co chciałem, co chciałem rzec? Chciałem wam powiedzieć jeszcze, cześć, cześć Peter.
Chciałeś pewnie, chciałeś pewnie zaprosić klientów do nas do sklepu. Ja to wiem.
<laughs> Chciałem zaprosić tak, słuchajcie, ostatnio było dosyć dużo zamieszania wokół klonów, nie klonów, e, Ripe Vapesów, tak? E,
Nieautoryzowanych produktów.
Tak, dokładnie. Dosłownie nieautoryzowanych produktów. E, powiem Wam szczerze, że mnie i moją rodzinę bardzo dużo, bardzo dużo to kosztowało. E, od głupich telefonów z modulatorem głosu, gratuluję po prostu, e, ekstra, no niczym science fiction bym powiedział, e, po głupawe komentarze i tak dalej. Słuchajcie, to jakbyście byli właścicielami brandu. Ja nie jestem właścicielem tego, tego brandu, jakim jest Ripe Vapes. I jedyne co, to kieruję się tym, co, co jako, co, co, co właściciele marki mi przekazali. Od, dokładnie od weekendu staliśmy się autoryzowanym dystrybutorem na Polskę marki Ripe Vapes. No dobra, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, dlaczego zapraszamy. Zapraszamy otóż dlatego, że Ripe Vapes ogłasza akcję w Polsce na wymianę klonów, tudzież nieautoryzowanych produktów na oryginalne. Musicie przynieść nawet w połowie pełną, w połowie pustą <laughs> lub nawet pustą, e, e, pustą butelkę nieautoryzowanego produktu i zostanie ona wymieniona.
Zwał jak zwał. No.
Zostanie wymieniona na oryginał. I teraz tak, gdzie można tego dokonać? W naszych sklepach oczywiście u nas, poza naszymi sklepami, jakimi jest Smooth Vape na Nowym Świecie osiemnaście na dwadzieścia i Noakowskiego dwadzieścia sześć, możecie wymienić w każdym sklepie Free Smoking.
Jak to gdzie? U nas. dwadzieścia.
Musicie przynieść tylko i wyłącznie e, e, nieautoryzowane produkty i zostaną one Wam wymienione.
Na miejscu, bez żadnej dyskusji, tak naprawdę.
E, Dominik, e, widzę, że jesteś na live'ie, miło, miło cię, e, miło cię widzieć. Nieautoryzowany produkt to ten z logo P G B G. E, nieautoryzowany produkt to ten, który nie posiada hologramu. E, nieautoryzowany produkt to taki właśnie.
Dokładnie tak.
E, I zresztą jest to, już wielokrotnie żeśmy wałkowali to, jest, jest na, na stronie ripe vapes kropka com. Macie opisane dokładnie, jakie produkty są autoryzowanymi, oryginalnymi produktami. That's it. I na tym powiem Wam, że cały temat Ripe Vapesów kończymy. Wszystkie informacje, o których czy to pisałem, tłumaczyłem, były, były i są umieszczone na stronie Ripe Vapes. Z tego, co się orientuję, jeszcze jest przygotowywany jeden materiał, już nie przeze mnie, z tym związany, który na pewno opublikujemy.
Hmm.
Dokładnie. Będzie jeszcze jeden bardzo ważny materiał tak naprawdę. W przyszłym tygodniu pewnie, Wojtku?
E, Ale co w przyszłym tygodniu?
Materiał o Ripe Vapesach, Ateny.
E, właśnie, no nie ukrywam, że zależy mi też na tym, że jeżeli chcecie szybko wymienić, bo są też jakieś ograniczone stoki, no to spieszcie się, że tak powiem. Także zapraszamy Was z butelkami, z butelkami i wymieniamy na oryginał. Tą akcję zaczynamy od dzisiaj.
Tak naprawdę od dzisiaj, no. Już dzisiaj były pierwsze butelki.
Tak, to prawda. No dobrze. Piotrek, jak, jaka u Ciebie pogoda? A, w połowie lipca wezmę buteleczkę ze sobą i przy okazji ogarniemy temat tajfuna. Zapraszam, jak najbardziej zapraszam. Eee, nie mamy sklepu w Radomiu, eee, ale z tego co się orientuję, to chyba jest free smoking.
Tak mi się wydaje.
Hmm.
Też tak, coś mi tak przyleciało kiedyś.
Powiem Ci, że trochę mi e, Zbychu e, kamień z serca spadł z tą akcyzą. <laughs>
Spokojnie, jeszcze, jeszcze nie wiadomo, co tak naprawdę wymyślą, bo słyszałem plotkę. Plotkę, niestety plotkę, że może wyjść tylko na nikotynę.
Słuchaj, wtedy, jak Boga kocham, to będzie otwarta nie flaszka z wodą. <laughs>
No, fajnie by było, jakby poszli po rozum do głowy tak naprawdę, no bo w likwidach zero nie ma podstaw do nakładania akcyzy, bo to jest zerówka, więc tam nikotyny nie dostarczasz, więc
Słuchajcie, miałem, miałem taką ostatnio fajną rozmowę z jednym z greckich producentów, gdzie, jak wiecie, tam też były, była akcyza wprowadzona i to było bodajże zero przecinek czternaście eurocentów na mililitr. No i bardzo szybko się wy, wycofali z tej akcyzy. Zdaje się, że zostało tylko na nikotynę. No. O, cześć Kacperku. Witaj, co u ciebie na grzale?
nie wierzę.
Ja też nie wierzę. Pytanie, czy to, ty, czy to czasem nie ty dzwoniłeś? <laughs> A miło, miło cię widzieć. Miło cię widzieć.
Te dzieci wszystkie, co?
Tak.
Emulatory głosu, prośbę o potwierdzenie autentykacji produktu, którego nie mamy w ofercie.
No właśnie, no tak. No okej, to zostawmy sobie, jak to się mówi.
Fajna sprawa jest faktycznie z tym, że miejmy nadzieję, że nasi, nasi rządowcy może spojrzeli troszeczkę inaczej też na, na sprawę, ale mam nadzieję, że się nie łudzę, tak, na, na sprawę akcyzy. W każdym razie, czy tak, czy siak, kwestie M T L polecam, bo one naprawdę są produktami takimi no, godnymi zwrócenia uwagi. Powiem Wam szczerze, ja przez wiele lat korzystałem z Fatality, czyli uwaga, dwa przepływy, górny, boczny, tak? Wapuje się na tym jak na R D A, takim rasowym. Przepływ jak wichura, bym powiedział. I co? A teraz nie tylko G T cztery, ale również i M T, M T L w postaci G T R-a. Czy możemy polecić jakiegoś S B S do Tajfuna G T cztery?
Side by side'a. Z Typhonem G T cztery jest taki problem, że tak naprawdę on ma dwadzieścia pięć milimetrów średnicy. Więc mało który side by side pomieści Typhona G T cztery. Jeśli już jest jeden, e, nie pamiętam jego nazwy tylko. Ale to był jakiś high-end. To był high-end i to był.
O, w tym świecie high-endu to też się dzieją ciekawe rzeczy cały czas. Zamieszanie jest jak sto pięćdziesiąt. No powiem wam szczerze, ja no, nie wiem, czy bym wydał dwa tysiące dolarów na przykład na, na, na boksa, ale co tam kopce? No jak to co kopce? Chyba od dwóch lat niezmiennie. No a oprócz tego, tak jak ostatnio mówiłem, V C T, Strawberry i coś, co naprawdę zrobiło ogromne wrażenie na mnie, to jest Blueberry Mint. No,
Wszystkie bardzo fajne smaki tak naprawdę. Cała seria Ripe Vapesów to jest poemat po prostu. Jeśli chodzi o doznania smakowe, to jest naprawdę coś niesamowitego.
tak, to prawda. No dobrze, nic. Będziemy kończyć powoli. Pamiętajcie o konkursach, bo myślę, że takie nagrody są dosyć no, ciekawe w tym momencie, przed wakacjami. Można dobry, dobry, dobry atomizer zdobyć lub Dotajo Frosted.
Dokładnie.
Antoni, ja wiem, że ty kochasz strawberry.
No.
Blueberry Mint jest dokładnie tak. Od Ripe Vapesów, Anno Kowalik. I to jest, to jest powiedzmy produkt, który jest bardzo zaskakujący. Zobaczę, czy mam go tu gdzieś jeszcze. Czwartą butelkę już opróżniłem, mimo tego, że na, mimo że na G T R-ze. Po prostu był moment taki, że, o, że nie można było się od tego odczepić.
Jakie grzałki do Blotto?
Pozwolę się nie wypowiadać na temat Blotto, bo tam nieważne co, smak jest taki sam.
Dlaczego? Nie, no nie przesadzaj. Nie przesadzaj. No ja wiem, że już ci się w głowie poprzewracało od tych high-endów. <laughs> No, bez przesady.
dwa i siedem milimetra zewnętrz, wewnętrzna, trzy milimetry wewnętrzna, zależy jak to liczy. Dwie podwójne trzy milimetrowe albo jedno większe cztery i pół, pięć milimetra i możesz działać na Blotto spokojnie.
No. Dobrze, dziękujemy Wam bardzo, że e, chcieliście z nami e, spędzić chwilę czasu. Myślę, że, że trochę się jeszcze powymądrzamy, Zbyszku, e, w tym tygodniu na temat M T L. Co ty na to? No, chciałbym, chciałbym rozwinąć trochę bardziej ten temat e, związany z tymi pinami. O właśnie, bo mogę zagaić, e, zagaić temat. E, Chodzi generalnie e, o mm, piny, które zmieniamy w grzałkach e, Nautilusowych, które powodują, że zmniejszony jest przepływ. E, Dzięki temu no, diametralnie zmienia się smak, nawet w takich, bym powiedział, low-endach.
To prawda.
Trochę, trochę potestowaliśmy, ale jeszcze potrzebujemy kilka dni i wrócimy z tym tematem.
Kolarz, czytasz mi w, myśla, w myślach, Mariuszu wykonuje w tym momencie swoje obowiązki służbowe.
<laughs> Oj, Mariusz, nie narzekaj, nie bądź taki małostkowy. Hejnał już grali, więc jest, jest okej, no. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za, za, za Wasz czas. I oczywiście zapraszamy do wymiany, do wymiany, tak jak mówiłem, e, e, płynów e, nieautoryzowanych na autoryzowane w naszych sklepach oraz w sklepach Free Smoking.
Dzięki, do zobaczenia.
Dobrze, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.